Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.
Dom Wydawniczy Rebis przedstawia Jeffrey Archer, Brama Zdrajców. Przełożyła Maja Justyna. Czyta Jakub Kamieński. Alanowi Gardowi, mistrzowi złotnictwa. Część pierwsza. Więc niechaj w szczęściu śni nisko zrodzony, bezsenne głowy dźwigają korony. William Shakespeare, Król Henryk czwarty, część druga. Przełożył Maciej Słomczyński. Rozdział pierwszy. Czwartek, dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Komendant Hawksby otworzył dolną szufladę biurka i wyjął z niej dwie kostki do gry, które tam przechowywał, mimo że nie był hazardzistą. Nadinspektor William Warwick i inspektor Ross Hogan wciąż stali, gdy jastrząb, niczym krupier w kasynie w Las Vegas, energicznie potrząsnął prawą ręką i rzucił kostki na blat. Piątka i dwójka, ogłosił William. Jastrząb uniósł brwi i czekał na interpretację znaczenia tych cyfr. Piątka, sir, oznacza, że spod pałacu pojedziemy dłuższą trasą przez Victoria Embankment. A dwójka, inspektorze? Komendant zwrócił się do Rossa. Hasło Brama Zdrajców. Jastrząb skinął głową i spojrzał na zegarek. Lepiej już ruszajcie, ponaglił. Nie mogę pozwolić, żeby lord Szambelan na was czekał. Zgarnął kostki i schował je z powrotem do dolnej szuflady biurka, gdzie pozostaną do następnego roku. Gdy podkomendni pośpiesznie opuścili jego gabinet, podniósł słuchawkę i wybrał numer, którego nie było w żadnej książce telefonicznej. Osoba, do której dzwonił, zgłosiła się po pierwszym sygnale. Pięć i dwa, powiedział komendant. Pięć i dwa, powtórzył rozmówca po drugiej stronie linii i się rozłączył. William i Ross szybkim krokiem pokonali korytarz, minęli windę i po dwubiegowych schodach zbiegli na parter. Nie zatrzymując się, dotarli do wyjścia z budynku i wtedy zobaczyli konstabla Danego Ivesa, siedzącego za kierownicą ciemnoszarego Land Rovera. Nie takim samochodem jeździli zazwyczaj, ale ten najbardziej pasował do okoliczności. Dzień dobry, sir, przywitał ich kierowca, gdy William usiadł na tylnej kanapie.
Dzień dobry, Danny, odpowiedział Ross, który również zajął miejsce z tyłu. Nadinspektor Warwick i konstabl Ives wstąpili do służby policyjnej dziesięć lat temu jako nowicjusze i wiecznemu konstablowi sporo czasu zajęło przyzwyczajenie się do tytułowania szefem wieloletniego kolegi, którego przedtem, tak jak wszyscy, nazywał chórzystą. Jeszcze dłużej trwało, nim uznał go za swojego zwierzchnika. Danny uruchomił silnik i wyruszył w drogę samochodem, z którym nie był obyty. Nie trzeba mu było podpowiadać, dokąd jadą. W końcu niecodziennie odwiedzali pałac Buckingham. Zazwyczaj nie przekraczał dozwolonej prędkości, ponieważ nie chcieli ściągać na siebie uwagi, chociaż w drodze powrotnej do pałacu zdarzało się im w jednej z najbardziej ruchliwych stolic świata przekraczać sto kilometrów na godzinę. Danny zatrzymał się przy Whitehall i spojrzał na postać najsłynniejszego admirała w historii floty brytyjskiej na kolumnie. Po zmianie świateł na zielone skręcił w lewo, przejechał pod łukiem admiralicji i powoli zdążał The Mall, mając już docelowe miejsce w zasięgu wzroku. Na placu przy imponującym marmurowym pomniku królowej Wiktorii pojazdy rozjeżdżały się w prawo lub w lewo. Oni natomiast pojechali na wprost. Przed bramą wjazdową do pałacu Danny się zatrzymał. Podszedł do nich irlandzki wartownik, a wtedy opuściła się z tyłu boczna szyba Land Rovera. Sprawdził legitymację służbową nadinspektora Warwicka i odznaczył jego nazwisko na liście gości, po czym odsunął się na bok, umożliwiając szefowi służby ochrony rodziny królewskiej wjazd na teren pałacu. Danny dostrzegł szarego opancerzonego jaguara w głębi dziedzińca i zaparkował obok niego. Nic się tu nie zmienia, pomyślał, widząc Phila Harrisa, szofera lorda Chambelana stojącego na baczność przy tylnych drzwiach auta w oczekiwaniu na szefa. Danny wysiadł z Land Rovera i podszedł do kolegi. Cześć, Phil. Cześć, Danny, odpowiedział Harris. Obaj się zaprzyjaźnili, mimo że widywali się tylko dwa razy w roku. Wielcy urzędnicy państwowi na królewskim dworze co pewien czas się zmieniali, a Harris trwał na swoim stanowisku od jedenastu lat i służył już trzeciemu lordowi Chambelanowi. Danny miał na koncie podobny staż w policji. A wiesz, którą trasą pojedziemy? Zapytał dla pewności konstabl. Numer pięć, odpowiedział Phil. Hasło znasz? Numer dwa. Komendant Hawksby przekazał tę informację szefowi przed waszym wyjazdem z jardu. Widzę jego lordowską mość, szepnął Danny, gdy główny zarządca domu królewskiego przemierzał dziedziniec krokiem weterana. Harris otworzył tylne drzwi Jaguara, a konstabl wrócił do Land Rovera. Lord Chambelan, uprzejmy mężczyzna, który nigdy się nie wywyższał, pomachał ręką do Williama, nim wsiadł do samochodu.
Oba pojazdy wyjechały na The Mall nieoznakowaną boczną bramą i skierowały się na Trafalgar Square. Bez eskorty, bez sygnałów ostrzegawczych, bez niebieskich pulsujących świateł, by nie wzbudzać zainteresowania ciekawskich, jednak w drodze powrotnej z Tower trudno będzie go uniknąć. Danny podążał za Jaguarem w pewnej odległości, ale za nic nie wpuściłby żadnego pojazdu w dzielącą ich przestrzeń. William wyjął telefon z podłokietnika i wybrał numer, pod który dzwonił tylko dwa razy w roku. Dowódca straży w Tower? Usłyszał głos w słuchawce. Powinniśmy być u was mniej więcej za kwadrans. Poinformował. Wszystko przygotowane, czeka do waszej dyspozycji, zameldował dowódca straży. Nie spodziewam się żadnych utrudnień, wyraził przekonanie William i schował aparat. Zadzwoniłby ponownie w nagłej sytuacji, ale taka w ciągu ostatnich pięciu lat nie zaistniała. Jak tam dzieciaki? Zapytał Ross, wyrywając go z zamyślenia. Szybko rosną, o wiele za szybko, odrzekł William, gdy wjechali na Victoria Embankment. Artemizja jest najlepsza w klasie i beczy za każdym razem, gdy spadnie na drugie miejsce. Zupełnie jak jej matka, zauważył Ross. A Peter? Właśnie został przewodniczącym klasy i liczy, że w przyszłym roku stanie na czele samorządu szkolnego. Najwyraźniej nie brakuje mu twoich ambicji, stwierdził Ross z uśmiechem. A moja najdroższa Jojo? Twoja córka zakochała się w księciu Harrym i już napisała list do pałacu Buckingham z zaproszeniem na herbatę. Wiem. Ross westchnął. Nawet poprosiła mnie o doręczenie. Dręczyło go poczucie winy, że córka wciąż mieszka z Beth i Williamem. Warwickowie po śmierci jego żony uznali, że jako samotny ojciec nie zdoła pogodzić tak wymagającej pracy z opieką nad Jojo. Okazali się wspaniałymi rodzicami zastępczymi, a on nigdy otwarcie się nie przyznał, że bardzo tęskni za córką. Czas pomyśleć o obowiązkach, przypomniał William. Ross, wyrwany z zadumy, starał się skupić na czekającym ich zadaniu. Przy Somerset House Danny musiał przejechać skrzyżowanie na czerwonym świetle, żeby się nie rozdzielić z Jaguarem lorda Chambelana. Nic bardziej nie ucieszyłoby Phila Harrisa od pokazania konstablowi, że potrafi go przechytrzyć. Nie skręcili w lewo w kierunku centrum miasta, gdzie obszaru o powierzchni ponad dwóch kilometrów kwadratowych pilnowały inne służby nieświadome ich obecności. Ale przejechali tunelem i zatrzymali się dopiero na następnych światłach na Upper Thames Street, skąd zobaczyli Tower w całej okazałości. Jaguar przejechał przez skrzyżowanie. Danny podążył za nim Saint Catherine's Way w dół do Tamizy, po czym skręcił ostro w prawo i zatrzymał się przed bramą wschodnią twierdzy. Szlaban podniósł się automatycznie. Dyżurny strażnik wyłonił się z budki wartowniczej i podszedł do samochodu lorda Chambelana. Przywitał się z kierowcą i poprosił o hasło.
Brama Zdrajców, podał je Harris. Strażnik odwrócił się i skinął głową. Oba skrzydła ciężkiej drewnianej bramy, która zagradzała im drogę, powoli się otworzyły. Ostatni etap trasy pokonali bez przeszkód, ponieważ Tower na cały dzień zamknięto dla zwiedzających. Towarzyszyło im zaledwie dwunastu strażników i osiem kruków. Dany około stu metrów jechał wzdłuż Tamizy, potem skręcił w prawo na wschodni most zwodzony, pierwotnie zbudowany dla koni. Następnie oba samochody przejechały pod łukiem królowej Elżbiety, skierowały się na strome zbocze i dalej do skarbca królewskiego. Przed wejściem do budynku strażnik stał na baczność obok sir Harry'ego Stanleya, generała kawalera komandora Królewskiego Orderu Wiktoriańskiego oraz naczelnika twierdzy i opiekuna królewskich klejnotów. Phil Harris zatrzymał samochód, wysiadł i otworzył drzwi swemu szefowi. Lord Szambelan i naczelnik, którzy również spotykali się tylko dwa razy w roku, wymienili uścisk dłoni. Po powitaniu i krótkiej pogawędce Sir Stanley poprowadził gościa ścieżką w stronę skarbca. Cześć, Walterze. Harris uśmiechnął się przyjaźnie, żeby zaraz potem dokuczyć dowódcy yeomenów. I co? Kolejny marny rok dla Gunnersów? Nawet mi o tym nie przypominaj, odrzekł Walter i wszedł za swoim szefem do środka, energicznie zamykając za sobą drzwi. William wysiadł z Land Rovera i czekał. Często się zastanawiał, co się dzieje za tymi drzwiami strzeżonymi przez zastęp yeomenów, dwunastu strażników zwanych partyzantami, zawsze w pełnej gotowości na niespodziewaną sytuację, która nie wystąpiła od tysiąc sześćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Drzwi do skarbca zostały zamknięte na klucz. Harris zaś wrócił do samochodu i wykonał rutynowy manewr. Zatoczył niewielkie półkole i ustawił go przodem do bramy. Danny zrobił to samo i zatrzymał się za nim. Obaj dla pewności sprawdzili gotowość do szybkiego odjazdu, gdy nadejdzie pora wyruszenia w drogę powrotną do pałacu. Zaraz potem dołączyło do nich pięciu członków specjalnej grupy eskortującej. W zasadzie towarzyszą oni tylko członkom rodziny królewskiej, premierowi i głowom państw, ale brytyjska korona państwowa i miecz państwowy jako symbole władzy panującego monarchy wymagają takiej samej ochrony. Dwa samochody oraz motocykle eskorty czekały na wyznaczonych pozycjach. Wtedy Harris wysiadł z pierwszego samochodu w kolumnie, otworzył bagażnik i stanął przy nim. Tymczasem William ani na chwilę nie spuszczał wzroku z budynku, czekał, aż otworzą się drzwi skarbca i wyjdzie z niego generał Stanley z najcenniejszymi skarbami w królestwie.
Do środka weszli trzej mężczyźni, a kilka minut później w drzwiach pojawiło się ich pięciu. Każdy z dwóch strażników skarbca niósł czarny skórzany futerał ze złotym monogramem E dwa R na wieku. W jednym z nich, kształtem przypominającym altówkowy, znajdował się miecz państwowy, w drugim brytyjska korona państwowa, którą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku podczas ceremonii koronacyjnej arcybiskup Canterbury włożył na głowę królowej Elżbiecie drugiej. Nazajutrz przed południem o jedenastej trzydzieści jej królewska mość wystąpi w niej na uroczystej sesji inauguracyjnej nowego parlamentu, podczas której wygłosi mowę tronową w Izbie Lordów. Jako ostatni skarbiec opuścił lord Szambelan. Sprawdził, czy oba futerały zostały bezpiecznie umieszczone w bagażniku Jaguara i zajął swoje miejsce na tylnej kanapie. Skinął głową na znak, że czas rozpocząć drugi etap operacji. Dowódca yeomanów stanął na baczność i zasalutował, gdy kolumna pod eskortą wyruszyła w drogę. Obaj z naczelnikiem twierdzy opuścili swoje stanowiska dopiero gdy zniknęła im z oczu. Taksówka zmierzająca do hotelu Savoy jechała niewłaściwą stroną jezdni. Miles Faulkner dopiero po pewnym czasie się zorientował, że znajdują się na ulicy jedynej w Londynie, po której można się poruszać prawą stroną bez obawy o mandat. Minęło prawie pięć lat, odkąd wyjechał z Londynu. Przedtem był tu głośną i kontrowersyjną postacią, sam siebie bowiem uważał za światowego biznesmena, natomiast służby policyjne miały go za kombinatora znanego z konfliktów z prawem, który z woli jej królewskiej mości trafił do więzienia za oszustwo. Po czterech latach wyszedł na wolność, opuścił Anglię, kupił w Nowym Jorku luksusowy apartament i zamieszkał tam przekonany, że znajduje się na tyle daleko od wścibskich oczu starszego nadinspektora Williama Warwicka, że może powrócić do swoich szemranych importowo-eksportowych interesów, z których czerpał krociowe zyski, bez wpisu do ewidencji podmiotów gospodarczych i z pominięciem obowiązku podatkowego. Niewiele czasu minęło, gdy zatęsknił za domem i zapragnął wrócić na wyspy. Bez rozgłosu. Taką w każdym razie miał nadzieję. Przeliczył się jednak, albowiem niejaki James Buchanan, agent F B I, bacznie go obserwował. Na wypadek, gdyby kiedyś przyszło mu złożyć raport z poczynań Faulknera Warwickowi, którego nie tylko podziwiał, ale też miał wobec niego, w swoim mniemaniu, dług wdzięczności za wszystkie dobre rady. Poznali się na wakacjach, w czasie gdy James jeszcze studiował. Teraz pracował w Waszyngtonie i w dalszym ciągu z podziwem obserwował, jak jego mentor wspina się po szczeblach kariery zawodowej, zastanawiając się czasem, czy nadinspektor jeszcze go pamięta.
Miles wysiadł z taksówki, przystanął na chodniku i dopiero po chwili wszedł do hotelu. Przez lata wygnania, na które sam się skazał, nie było dnia, żeby nie myślał o lunchu w Savoyu. Nie zapomniał też więziennej diety składającej się z zimnej, grudkowatej owsianki, przypalonej grzanki i jajka na twardo. Więzienny kucharz nie miał pojęcia o ulubionych przysmakach Milesa, ani o włoskiej kapuście, ani o deserze z brzoskwiniami i sosem malinowym, które serwowano w Savoyu. Portier mu się ukłonił i otworzył drzwi. Miles wszedł do środka i skierował się prosto do sali z grillem. Dzień dobry, panie Faulkner, przywitał go główny kelner, jakby ich stały gość wcale nie wyjeżdżał. Ten sam stolik co zawsze? Miles skinął głową. Mario poprowadził go przez zatłoczoną salę do stołu w zacisznej wnęce, gdzie można było swobodnie rozmawiać z dala od niepowołanych uszu. Usiadł na swoim zwykłym miejscu i rozejrzał się po sali restauracyjnej, która się nie zmieniła od jego ostatniej kolacji. Wśród licznych gości rozpoznał kilka powszechnie znanych osób. Redaktora naczelnego Daily Mail, jedzącego lunch w towarzystwie członka Rady Ministrów, którego nazwiska nie potrafił sobie przypomnieć, aktora w sąsiedniej wnęce, którego nigdy nie zapomni, ponieważ w więzieniu obejrzał wszystkie odcinki serialu Poirot z jego udziałem, niektóre nawet kilkakrotnie, żeby wypełnić ciągnące się w nieskończoność godziny. Przeniósł się myślami do swego gościa, który zawsze się spóźniał, choć trudno się temu dziwić, skoro pobiera honorarium godzinowe. Zawsze zamawiał stek z polędwicy i butelkę wina rocznikowego znajdującego się na samym dole karty. Przez lata przymusowej emigracji Milesa pan Boot Watson był jedyną osobą w kraju, z którą Faulkner utrzymywał kontakt. Raz w tygodniu konsultował się ze swoim prawnikiem, przekazywał mu informacje o licznych transakcjach albo zlecał złożenie oferty kupna obrazu lub rzeźby, które chciał dodać do swojej kolekcji. Sędzia i ława przysięgłych mogli go posyłać za kratki, ale gdy za nimi przebywał, wartość jego nieruchomości i akcji wciąż rosła. Po apelacji w Sądzie Najwyższym uznanej dzięki Bootowi Watsonowi pięcioletni wyrok więzienia skrócono Faulknerowi o rok. Po paru tygodniach został przeniesiony do otwartego zakładu karnego w Fort, w którym w porównaniu z Wormwood Scrubs czuł się jak na obozie letnim. Wkrótce przyznano mu tam jednoosobowy pokój. W otwartym więzieniu nie ma cel, a miesiąc później zwolniono z obowiązków sprzątacza i przeniesiono na stanowisko więziennego bibliotekarza. Kosztowało go to trzysta funtów.
Za sto przekonał poprzednika do zmiany zajęcia i za kolejne dwieście zjednał sobie strażnika więziennego odpowiedzialnego za przydział pracy. Zapłaciłby mu nawet trzy tysiące, ale tamten złożył zbyt niską ofertę otwarcia. Obie transakcje zostały opłacone gotówką, której posiadanie jest w więzieniu niedozwolone, choć wciąż stanowi jedyną akceptowaną formę rozliczeń. Bibliotekę odwiedzali tylko nieliczni więźniowie i prawie wszyscy, którzy do niej zaglądali, udawali się prosto do działu kryminalistyki w poszukiwaniu mocno sfatygowanej książki w miękkiej oprawie. Na tomach epopei Wojna i pokój, odsiadujących na półce wyrok dożywocia, przez ostatnie dwadzieścia lat gromadził się kurz. Miles pożytecznie wykorzystywał niekończące się sześćdziesięciominutowe godziny. Zaczynał dzień od lektury Financial Timesa, który przynosił mu strażnik więzienny wraz z poranną kawą. Po lunchu w stołówce wracał do biblioteki i oddawał się lekturze. W więzieniu przeczytał wszystko, od Daphne du Maurier po Thomasa Hardy'ego, a po wyjściu na wolność mógłby z powodzeniem skończyć filologię angielską na Uniwersytecie Oksfordzkim, na który trzydzieści lat wcześniej go nie przyjęto. Od czasu do czasu przychodził do niego naczelnik na pogawędkę, podczas której wymieniali poglądy przy kawie i kruchych ciasteczkach, to znaczy Miles przy kawie, a naczelnik przy ciasteczkach. Szybko stało się jasne, że Faulkner jest lepiej od niego poinformowany o tym, co się dzieje w więzieniu, tak więc w przerwach na kawę wymieniał wiadomości z pierwszej ręki na kolejne opakowania ciastek. Przez te kilka lat przymusowego pobytu w Nowym Jorku ani na chwilę nie opuszczała go myśl o bezpiecznym powrocie do Londynu i zemście najpierw na Warwicku, potem na Hoganie, a na końcu na komendancie.